Coś naprawdę niepokojącego ma się wkrótce wydarzyć, a prawie nikt nie jest na to przygotowany. Na kilka miesięcy przed odejściem z tego świata ojciec Pio miał ostatnią wizję, tak przerażającą, że płakał krwawymi łzami i milczał przez cały tydzień. Ciężar tego, co zobaczył, był zbyt wielki do zniesienia. A teraz jego przerażająca przepowiednia wreszcie się spełnia. Ostrzeżenia, które przewidział, już się materializują, rozwijając się na naszych oczach. To, co ojciec Pio zobaczył w odniesieniu do roku 2025, wstrząśnie ludzkością do podstaw. Trzy katastrofalne wydarzenia zostały już wprawione w ruch, ale tylko garstka ludzi jest świadoma prawdy. To, co nastąpi dalej, zmieni świat na zawsze i nie będzie odwrotu. Zanim przejdę do szczegółów, potrzebuję, abyś podjął dwa ważne działania. Po pierwsze, zasubskrybuj ten kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnej krytycznej aktualizacji takiej jak ta. Po drugie, napisz w komentarzach: Panie, prowadź mnie w prawdzie. To nie jest tylko proste zdanie, ale deklaracja wiary, potwierdzenie przekonania. Tylko ci, którzy pozostaną niezłomni, będą mieli siłę, by przetrwać to, co nadchodzi. Teraz skupcie się, bo czas ucieka, a to, co zaraz ujawnię, może bardzo dobrze zmienić bieg waszego życia na zawsze. Zacznijmy. Była spokojna i uroczysta noc w klasztorze San Giovanni Rotondo. Słabe światło emanowało z kilku pozostałych świec, oświetlając słabo oświetlone korytarze. Zakonnicy już udali się do swoich cel, pogrążeni we śnie, ale wewnątrz skromnej celi ojca Pio działo się coś nadprzyrodzonego. Od dawna czuł, że jego czas na ziemi dobiega końca, ale nic nie mogło go przygotować na przerażającą wizję, która miała mu się objawić tej pamiętnej nocy. Gdy klęczał pogrążony w głębokiej modlitwie, zatopiony w głębokiej kontemplacji, nagle całe pomieszczenie ogarnęło promienne światło o boskim pochodzeniu. Potężna siła wypełniła powietrze, sprawiając, że jego ręce drżały, serce biło szybciej, a całe ciało zastygło w bezruchu. To, co zobaczył później, było tak przerażające, tak przytłaczające, że łzy krwi spłynęły po jego twarzy w czystym cierpieniu. Było to tak, jakby jego własna dusza została przeniesiona do sfery poza ludzkim pojmowaniem, płaszczyzny, gdzie prawa czasu i przestrzeni przestały obowiązywać. W tej wizji ojciec Pio był świadkiem serii wydarzeń, które wstrząsnęły fundamentami ludzkości. Widział rozległe miasta spowite szalejącymi płomieniami, niebo zagęszczone złowrogą czarną mgłą i miliony ludzi biegnących frenetycznie we wszystkich kierunkach, opanowanych strachem i dezorientacją, niezdolnych do znalezienia schronienia. Oceany, niegdyś spokojne, wznosiły się w potwornej furii, pochłaniając całe wybrzeża i wciągając całe narody w głębiny otchłani. Majestatyczne góry, które stały niewzruszone przez wieki, rozpadały się bez wysiłku jak kruche zamki z piasku, zmiecione przez niewidzialną siłę.
Świat, jaki znamy, rozpadał się, ale zniszczenia fizyczne były tylko ułamkiem tego, co miało nadejść. To, co ojciec Pio zobaczył później, było czymś o wiele mroczniejszym, czymś, co wykraczało poza sferę katastrof naturalnych. Nie była to tylko ziemska katastrofa, ale głęboki kryzys duchowy. Serca ludzi stały się kamienne, wiara prawie zniknęła, a moralność została skorumpowana nie do poznania. W swojej wizji widział opuszczone kościoły, prześladowanych księży i podstępne oszustwo rozprzestrzeniające się jak śmiertelna plaga, prowadzące nawet najbardziej oddanych wiernych na manowce. A potem stało się coś jeszcze bardziej przerażającego. Ojciec Pio zobaczył mroczne i złowrogie istoty, demoniczne byty, chodzące wśród ludzi, szepczące jadowite słowa do uszu niewinnych, siejące ziarna zwątpienia, dezorientacji i rozpaczy. Niektórzy ludzie widzieli te istoty i krzyczeli z przerażenia, przerażeni tym, co działo się na ich oczach, ale inni pozostawali nieświadomi, zachowując się tak, jakby nic się nie stało, jakby byli całkowicie ślepi na prawdę. Oszustwo było tak głębokie, że wielu przyjmowało ciemność, myląc ją ze światłem. Zakonnicy z klasztoru później przypomnieli sobie, że tej samej nocy przerażający, mrożący krew w żyłach krzyk przerwał ciszę, wysyłając dreszcze po plecach. Pobiegli do celi ojca Pio, tylko po to, by znaleźć go słabego i bladego, z twarzą zalaną niezaprzeczalnymi śladami krwawych łez. Cokolwiek zobaczył, głęboko nim wstrząsnęło. Próbowali się z nim komunikować, zdesperowani, by zrozumieć, co się stało, ale nie był w stanie wypowiedzieć ani słowa. Przez 7 udręczonych dni pozostawał w absolutnym milczeniu, niezdolny do wyrażenia przerażenia, które mu objawiono. Dopiero po pełnym tygodniu zdołał wyszeptać kilka przerażających słów. Świat zostanie poddany próbie w sposób nigdy wcześniej niewidziany. To, co widziałem, złamało moją duszę, ale Bóg ma plan. Tylko ci, którzy pozostaną niezłomni w wierze, przetrwają. Od tego momentu ojciec Pio stał się jeszcze bardziej uroczysty, wycofując się w nieustanną modlitwę. Nalegał na swoich wyznawców z nową pilnością, błagając ich, by wzmacniali swoją wiarę, pokutowali, często się spowiadali i nigdy nie przestawali się modlić. Wiedział, że ludzkość zbliża się do decydującego punktu zwrotnego, który oddzieli tych, którzy są duchowo przygotowani, od tych, którzy zostaną całkowicie zaskoczeni. To, co najbardziej go niepokoiło, to fakt, że niewiele osób zwracało uwagę. Ludzie kontynuowali swoje codzienne rutyny, zachowując się tak, jakby nic się nie działo, ślepi na boskie ostrzeżenia manifestujące się na całym świecie.
W swojej wizji widział, że znaki będą jednoznaczne, widoczne dla wszystkich, którzy zdecydują się je zobaczyć, ale większość je odrzuci, ignorując je, aż będzie za późno. To nie były tylko niejasne przepowiednie, ale pilne boskie ostrzeżenia mające na celu przebudzenie wiernych i danie im czasu na przygotowanie się. Ale większość, jak wiedział, odrzuci prawdę aż do ostatniej godziny. Przed śmiercią ojciec Pio desperacko próbował ostrzec tych, którzy byli mu najbliżsi. Powierzył swoim najbardziej oddanym wyznawcom, mówiąc im, że zbliża się czas wielkiej ciemności i tylko ci w stanie łaski, ci, których wiara pozostała niezachwiana, będą w stanie wytrzymać bez popadania w rozpacz lub oszustwo. Ta wizja nie była tylko objawieniem dla jego czasów, ale proroctwem dla nas dzisiaj. Znaki, które widział, już zaczęły się rozwijać, ale podczas gdy świat pozostaje nieświadomy, ci z oczami do widzenia zrozumieją, że czas ucieka. Prawdziwe pytanie brzmi, czy jesteśmy przygotowani na to, co nadchodzi? Niepokojąca wizja, która sprawiła, że ojciec Pio płakał krwawymi łzami i milczał przez 7 dni, nie może zostać zapomniana. Jednak to, czego niewiele osób zdaje sobie sprawę, to fakt, że nie było to abstrakcyjne ostrzeżenie, ale bezpośrednie proroctwo dotyczące lat 2024 i 2025. Ojciec Pio widział, że zanim ciemność całkowicie ogarnie ludzkość, otrzyma ona jasne i niezaprzeczalne znaki ostrzegawcze, mające na celu przebudzenie tych o otwartych sercach i przenikliwych duszach. Te ostrzeżenia miały się rozpocząć w 2024 roku, nasilając się w przerażający sposób w ciągu 2025 roku. Wielu odrzuci je jako zwykłe zbiegi okoliczności, uważając je za katastrofy naturalne lub niewytłumaczalne wypadki, ale ci, którzy będą duchowo czujni, rozpoznają je jako niezaprzeczalne spełnienie jego proroctwa. Pierwszym znakiem ostrzegawczym, który opisał ojciec Pio, był bezprecedensowy wzrost katastrofalnych klęsk żywiołowych. Przewidział niszczycielskie trzęsienia ziemi w miejscach, gdzie nigdy wcześniej ich nie odnotowano, gwałtowne burze pojawiające się poza sezonem i potężne burze słoneczne zakłócające technologię na całym globie. Całe narody miały pogrążyć się w chaosie, gdy ekstremalne zjawiska pogodowe paraliżowałyby codzienne życie, pozostawiając ludzi w stanie strachu i dezorientacji. Podczas gdy świat zmagał się z wyjaśnieniem tych anomalii, ojciec Pio znał prawdę. Nie były to przypadkowe akty natury, ale celowe ostrzeżenia od bóstwa. Jednak większość ludzi miała je zignorować. Ale to był dopiero początek. Drugi znak, który przewidział ojciec Pio, był jeszcze bardziej niepokojący. Całkowite załamanie porządku naturalnego, zakłócenie tak dziwne, że nawet najbardziej doświadczeni naukowcy będą zdumieni.
Pory roku, które pozostawały stałe od zarania cywilizacji, miały popaść w całkowity chaos. Klimat miał przestać być posłuszny przewidywalnym cyklom, które rządziły Ziemią przez tysiąclecia. Opisał czas, w którym kwiaty zakwitną w środku zimy, ich płatki otwierają się w intensywnym zimnie, podczas gdy śnieg spadnie w środku lata, pokrywając krajobrazy, które powinny być skąpane w cieple słońca. To zjawisko, jak wyjaśnił, nie było tylko anomalią środowiskową, ale duchowym odzwierciedleniem głębokiego nieporządku nękającego ludzkość. Miało służyć jako niezaprzeczalny znak, że świat przyspiesza w kierunku okresu ciemności, nie tylko w sensie fizycznym, ale na znacznie głębszym poziomie duchowym, gdy sama natura buntuje się przeciwko swoim ustalonym wzorcom.